Cześć. Szarlotka z mamą przyjechały do nas dzisiaj rano. Tam właśnie stoją. Udało się szybko załatwić transport, także zbiórka się skończyła wczoraj wieczorem, a dzisiaj do nas już przyjechały. Na razie chodzą tutaj troszeczkę tak na uboczu, jeszcze się tam nie zintegrowały ze stadem. Puściłem je do stada, bo nie chciały w stajni <laughs> siedzieć, krótko mówiąc, bo tam strasznie się denerwowały w tej stajni. O, Szarlotka widać jeszcze. Cycka będzie zaraz ssała mamusi. Nie wiem, czy dadzą do siebie podejść, bo to troszkę dzikuski są. Założyłem Szarlotce taki ładny kantarek bordowy, nowy, który ciocia Ola kupiła, ale już go zerwała, widać, z głowy. Zaraz spróbuję ją złapać i poprawić jej ten kantar. Poprawić jej ten kantar, o, ziewnęła sobie. <laughs> Poprawić jeden kantar albo chociaż zdjąć, bo tak to się zaraz jeszcze coś zaczepi. No. Zobaczcie, jakie piękne kucyki uratowaliście. Szarlotkę i mamusię. No tutaj stoją też jakieś kucyki. A dzisiaj wszystkie kucyki tam się pod las przeniosły. Tamte siano jakoś widocznie lepsze jest dzisiaj, bo to jest falami. Raz im jedno sianko bardziej smakuje, raz im drugie, bo też siano bierzemy z, z kilku miejsc. Także <laughs> raz stoją wszystkie przy jednym dzwonie, innym razem przy którymś innym. O. A to uratowana dzięki waszej pomocy Szarlotka. Co, misiu, fajne kucyki przyjechały dziś rano? Fajne przyjechały nowe kucyki. No, Szarloteczka przyjechała ze swoją mamą. Idź może się z nimi trochę pobaw. Nie wiem, czy będą chciały podejść, bo takie są dzikie troszkę. To, tą małą pchełkę to naprawdę, jak jej zakładałem kantar, to skakała napra- <laughs> naprawdę. Chodziła na tylnych nóżkach. Szarlotka taka mała, mała, ale bardzo silna jest. Już podrośnięta troszkę jest, no. Chodźcie, podejdziecie tutaj do mnie? Podejdziecie? Chodź. O, mamusia podchodzi. No. No, ty śmiała jesteś. Na początku taka byłaś, tylko wystraszona. No już odejdź stąd, odejdź, misiu, stąd, odejdź, bo chciałem z dziewczynkami nakręcić. Idź stąd, idź, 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 idź. Sio, o ten, ten następny. Następna gwiazda filmowa, no. Chodź. Hmm? Szarlotka tam troszkę chowa się za mamunią, ale mamunia, widzę, jest całkiem śmiała. No, odgania widać inne konie od swojej córeczki. Dobra, mama, tak. Odganiasz inne konie od swojej córeczki małej.
Szarlotka będzie chyba cycka zaraz jeszcze ssała. Trochę. Ej, misiu, to następny jesteś po buziak. Idź tutaj trochę na bok. No. <laughs> Widać, że jest troszkę jeszcze wystraszona. Chowa się za mamą tutaj. No, pokaż tu się wszystkim. Jaka jesteś ładna. Dlaczego kantar zdjęłaś? Dlaczego kantar zdjęłaś? No, taki ładny kantar ci założyłem. Najładniejszy jaki mamy, taki bordowy ciociola kupiła. No. Teraz ją złapię, spróbuję jej poprawić ten kantar. Ale nie chcę tego robić na filmie, bo zaraz ona gdzieś uciekną i się w ogóle nic nie da nagrać. O. Chyba że sama podejdziesz. No chodź. Chodź, nie bój się. Chodź się nie bój. No. Pokaż ten kantar, jak masz ten kantar ściągnięty z mordki. Zaraz ci poprawię. O, ty śmiała, to na początku. Na początku były takie wystraszone te zwierzaki, jak przyjechały. No. Ale teraz widzę. Jeszcze się co prawda nie zintegrowały tutaj ze stadem, ale tak pod tym daszkiem tak w miarę spokojnie sobie stoją. A ty co? Przyszedłeś zobaczyć, co tu się dzieje? Przyszedłeś zobaczyć, co tu się dzieje? No. Oj, Szarloteczko. Dałaś do siebie podejść, postałaś troszkę tutaj. <laughs> Dałaś do siebie podejść. Co ty zrobiłaś z tym kantarem? No, taki ładny kantar. Taki ładny kantar, no. No, nic jej nie robię, nic jej nie robię, nie denerwuj się, tylko tutaj filmy z nią kręcę. Mamusia mnie troszkę nastraszyła. Łóżka położyła po sobie. Nic nie robię tej szarlotce przecież, tylko chciałem jej kantar poprawić. Nie denerwujemy się tutaj, tak? Nie denerwujemy się, nie denerwujemy się. Nie kładź tych uszu po sobie. Nic jej nie zrobię. Nic jej nie zrobię, no. Kantar jej zaraz poprawię. No, jeszcze wczoraj rano to bardzo słabo wyglądało, bo brakowało prawie trzy tysiące złotych. Ale dużo ludzi bardzo się zainteresowało losem małej Szarlotki i jej mamy. Odebrałem dużo telefonów, wiadomości. I są uratowane tu u nas. Stoją sobie tutaj pod tą wiatą. No, tak, mamusia broni swojej szarloteczki. Broni tej swojej szarlotki. Zaraz spróbuję tej szarlotce zdjąć ten kantar. Zobaczymy, czy się uda. Poczekajcie chwilę. Postawię tutaj taki telefon. No, chodź, pokaż ten kantar. Chodź, nie bój się. Jak ty masz ten kantar zapięty? Już cię puszczam ci ten. Dobra. Mama chciała tutaj mnie ten... Mamunia tutaj się tyłeczkiem do mnie odwróciła, jak zobaczyła, że jej ściągam kantar, chciała mnie lekko kopnąć, a także po filmie zdejmę na spokojnie ten kantar. Jeszcze chciałem jej pokazać troszeczkę.
No już was nie ganiam, nie denerwuj się. Dobra, mamunia, dobra. Zobaczyłaś, że córeczkę złapałem za kantar, zaraz odwróciłaś się tyłem i chciałaś mi kopa sprzedać. No już, już, na razie nie podchodzę, tego chciałem was pokazać, jak jesteście ładne. Widać, że stałyście na dworzu, bo Szarlotka ma takie długie futerko. Tak? A ty jakie masz futerko, pokaż. Też już ci się robi trochę dłuższe. No. Także zobaczcie, jakie ładne kucyki uratowaliście. Rodzinkę kolejną. W sumie to mogłem tam dać i do tych, do tego przedszkola. Nic, na dzień otwarty przestawimy was do przedszkola, żeby wszyscy was mogli obejrzeć. W ogóle mam taki plan, żeby zrobić tam na przodzie taki oddzielny padoczek, na którym będziemy trzymali wszystkie uratowane przez ostatni miesiąc zwierzaki. Także jak będziecie przyjeżdżali na dzień otwarty, to one będą stały w jednym miejscu, łatwo będzie je obejrzeć, bo tak to jakby tutaj je puściliśmy w te stada, no to ciocia Ola musi pokazywać to, ten tam daleko, to jest ten uratowany, tam Jasio czy Stasio. A tak to będą stały po prostu gdzieś przy tym, przy wejściu, wszystkie z ostatniego miesiąca. O. U nas trochę błota się zrobiło, bo pada. Pada już od tygodnia. Ale tam jest trochę błota, tam dalej jest sucho. Tutaj też taki jest wyższy teren, też jest sucho, także mogą sobie chodzić. Proszę bardzo. Na uboczu jeszcze, ale na pewno pójdą sobie do stada, jakoś tam się odnajdą. Tutaj w tym dużym stadzie. Tutaj mamy u nas na tym padoku ze dwadzieścia kucyków i koni takich mniejszych. No. Także jeszcze raz dziękuję za pomoc dla Szarlotki i dla mamy i zapraszam na dzień otwarty. O, to uratowane zwierzaczki przez was.